Siemanko, widzowie, patrzcie na to. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. <laughs> Dobra. Jedziemy na pielgrzymkę. Przepraszam za kolegę, on ma trochę downa.
Tata! Tata!
No memi bez korespondencji. Kurwa.
Dajcie. No nie gryź!
Liechtenstein.
Bardzo dobrze. La, la, la. La, la.
Liechtenstein.
Cześć.
Podziwiamy widoki. Paruwo. Ej, wiatraki widać!
Nie drzyj się.
Wiatraki! Wiatraki! Nie, nie. Patrzcie, jakie piękne żółte te. Patrzcie, no. Dobra, to się nagrywa. No.
Co nagrywasz?
Widoki.
A po co komu oglądanie aut, które przyjeżdżają?
No, może się napotka jakieś fajne autko.
O, betoniarka to jest fajna.
No, betoniarka. Widzowie, betoniarka za 100 tysięcy. Pierwsza. O kurde, dieselówka. Co ja piję? Patrzcie, jakie piękne łąki, widzowie. Patrzcie, jakie piękne łąki. Patrzcie. My jedziemy do Częstochowy, widzowie.
Mogę na chwilę. Nic nie zrobię, obiecuję.
Masz.
No, nie chcę podtrzymać kamerę. Dzień dobry, widzowie. Pierwszy raz w ogóle gadam do kamery na YouTubie, więc nie obraźcie się, jak będę się jąkał, bo się trochę stresuję. No i po prostu taką z natury. Jedziemy do Częstochowy pielgrzymką autokarem. Za nami jakiś tir. Nie przejmujcie się takimi dźwiękami typu, że jakiś kot będzie miauczył, ale to jest naturalne u nas.
<laughs> To jest właśnie ten okaz, który puszcza takie dźwięki.
Mlau.
No właśnie o tym mówię. Ej, dobra, możemy dalej nagrywać. Przestań mi ten telefon tutaj podkładać. To jest bardzo spokojny film. Myślę, że zdobędzie dużo lajków. Zostaw mnie! O, zobaczcie sobie. Fajnie, fajnie. Przestaniesz tę muzykę tutaj mi podkładać.
No to dawaj mi mój telefon.
Dobra, teraz wam daję do głównego kamerzysty.
Autka, patrzymy na autka. Woo! Volkswagen. Skoda.
Ej, ja ten pierwszy raz tak dobrze. Jąkałem się?
Trzy. Uuu, Audica. O, autobus kolejny. O, o.
Kuba!
No.
Po co ty nagrywasz te auta? Zrób coś na przykład fajnego, świecę zrób. Ja się będę kamerował.
Dla społeczności wszystko zrobię.
Jezu. Widzowie, on to robi! Zostawcie lajka dla niego. Zostawcie dla niego lajka. Za odwagę.
Lajka dla jednego pana Beła.
Idź stąd! Panie! Panie, rób tą świecę!
Nie umiem
Widzowie, oglądajcie do końca, to go do tego zmuszę. Już prędzej by zjadł całą łąkę, niż by zrobił tą świecę. O! Widzowie, to już jest blisko! Dawaj te nogi do góry! Świeca zrobiona! Tak jest, tak jest. Daję wam.
No i co, świeca zrobiona. O, dobra, daj mi. Mogę? Dobra, i teraz jemy chipsy Mosia, Mosia, Mosia. Mosia. Paprykowe lejsy. Delektujcie się za mną.
A ja myślałem, że ona nie istnieje. Myślałem, że by cię nie.
Dobra, to pa widzowie. Powiedzcie pa.
Pa.
Julo, Julek, powiedz pa.
Pa. Bye, bye.